Cześć kochani, mamy kawkę, jest tytuł, jest i paczka. Coś pomarańczowego, coś z Temu. Także zaczynamy dzisiaj haul z Temu, bo paczka przyszła, czekała na mnie, jestem ciekawa, co tam jest. Otworzyłam, mam też nóż, bo jest tam na dole jakieś pudełko, ale zanim zaczniemy pokazywanie, zaryzykowałam, zamówiłam tu chyba ze 2 czy 3 rzeczy takie po 8, po 6 zł, bo spodobały mi się i tak wiecie co, zaryzykowałam. A oprócz tego pomyślałam, że jeśli chcecie, żebym coś przetestowała, coś kupiła, co chcecie wy zobaczyć, jak to wygląda, a sami niekoniecznie chcecie to kupić, to możecie mi przesłać linka albo napisać w komentarzu, czy wysłać zdjęcie. A ja kupię to dla Was i zobaczymy, jak to wygląda na żywo. Więc teraz zaczynajmy. Torba przyszła taka, jak widzicie, dzisiaj, tym razem bez logo. Od razu wypada jedna rzecz, czyli torebka ich. Strunowa, otwieram, żeby wiecie co, nie trwało to wieki i tak dalej. Pierwszą rzeczą maleńką jest to taki top zebra. Zwyczajny, taki zwykły top zamówiłam. No dobra, taki na ramionczka. Wszystko biorę w rozmiarze S, bo u nich trzeba brać coś, wiecie co, jak już to mniejsze rozmiary. Kolejna rzecz, to jest rzecz chyba z 6 czy 7 zł kosztowało. Jest to bluzka z długim rękawem. Wow! Taki gruby prążek. Uuu, fajna, z takim supłem. To na zdjęciu było krótsze, w rzeczywistości jest dłuższe. Fajne. Byłam bardzo, wiecie co, taka ciekawa, jak to będzie wyglądać i czy warto to będzie kupić. No więc może jak nie zapomnę, w którymś odcinku zrobimy sobie, mierzymy, może jutro, nie wiem, jeszcze nie wiem. Idziemy dalej. Kurde, co oni pakowali wszystko w torby? Aż jestem w szoku. Tutaj mamy też coś, ja się zamawiałam tak, o, to jest to, co zamówiłam, czego byłam bardzo ciekawa. Ale fajne to jest. Taka siateczkowa bluzka, a jak ona dobrze jest tutaj poprzywana, przezroczysta, co widzicie, ale ja mam taki krótki top i to było krótkie na modelce. Okej, jest dłuższe, z długim rękawem, a i nawet tu żadnych nitek nie wystaje. Coś takiego, fajne. Czekajcie, przestaję was lepiej może, że będzie teraz o trochę lepiej. Także taka siateczkowa bluzeczka w serduszka, również chyba to był nawet uniwersalny rozmiar, taka elastyczna, ale bardzo ładna. Z 7 zł ryzykowałam. Kolejna torba. Kolejna torba. Cóż to im się stało? Wiem, co to jest, też zaryzykowałam. Jakieś chyba top zmienili, jakieś takie sztywniejsze. Strasznie mi się spodobały, wiecie co, te kolarki panterka. Stacjonarnie w żadnym sklepie nie widziałam. I to się mogę przyznać, bo przymierzałam je. Zajrzałam, nie do wszystkich, tylko zajrzałam do tego i przymierzałam i są dobre. Są z bardzo wysokim stanem. Nieprzezroczyste, ładne, ładne, taki naprawdę wysoki stan. Bardzo fajne, naprawdę. Ale jestem w szoku, że tu jest tyle toreb, powiem Wam, naprawdę. Temu nie rozumiem. I w tym mamy dużo różnych Torebek, czyli drobiażdżku. I na sam początek mamy skarpetki. Lubię skarpetki. Jesień nadchodzi niestety. Mam tutaj skarpetki, kurde, ciągle poszukuję takich długich z różowym takim napisem Baby Girl, coś takiego. Jakieś takie, tutaj cienkie, tutaj prążek, tak jak widzicie. Kolczyki, które miałam w koszyku, potem usunęłam, potem znowu dodałam. Stwierdziłam, że no dobra, tam chyba 3 czy 4 złote. Może będą fajne, może nie. I widzę, że są fajne. Uuu, są to o, jakie świetne, takie 4D. I tutaj mamy takie druciki po prostu. Zobaczcie. Koła. No nie. Takie to było tanie, że mówię, najwyżej ten kwiatek wykorzystam sobie jako zawieszka do torebki. Ale fajne, leciutkie. Dopełnienie jakiejś prostej stylizacji. No zobaczcie. Świetne. Świetne. Idziemy dalej, bo tych torebek jest tu dużo. Też ja zawsze mówię, że nie chcę, żeby długo trwało, potem długo trwa. Zamówiłam sobie pierścionek, ale zamówiłam taki z takim kółkiem samoregulującym, czyli zaciskamy. O, jakie to jest piękne, jak ja bym taki chciała złoty. Ale cudo. Czekajcie, widzicie to? Czy widzicie to? U mnie pogoda taka, wiecie, marna jest, więc słabo może trochę widać. Jaki on jest piękny. Taka ala korona. Dobra, na razie to nie będę, wiecie co, przymierzać później, bo tu jest trochę. To było też mega tanio, naprawdę mega tanie. To kosztowało, nie wiem, nie będę Was oszukiwać, zmieniają się ceny. Im więcej zamawiacie, tym większy kod rabatowy. Każdy chyba wie, o co chodzi temu. Zamówiłam tutaj taką biżuterię. Uuu. Ja powiem Wam, że jakość jest lepsza niż na AliExpress kiedyś. Jak to miało być? Biżuteria, która... Aha, to jest biżuteria do jakiejś kostiumu kąpielowego, powiedzmy. Dobra, jeszcze nie wiem, jak to ma wyglądać za bardzo. Czekajcie, to jakoś tak. Tu jest zapinany wokół talii. No, jakoś to ma tak wyglądać. Ale taka żmijka, taki warkocz jakby, taka krawatka jakby to jest. No muszę popatrzeć jeszcze raz na stronie, bo to tak teraz... Ale to jest do regulacji, to nie jest do regulacji. Ojoj, szkoda. No dobra, bo to ma iść po całości, nie? No dobra. Odkładam tutaj kolejny zestaw bransoletek dla Nikoli i pewnie jakąś jej bliznę. Jakie one są ciężkie, zobaczcie, tutaj noszę te. Ja chyba sobie sama zamówię. Uuu, jak lubicie koraliki i bransoletki na Temu. Zamawiajcie na Temu. Jakie piękne, ile różu. Ojejku. Nie no, ja ze dwie to ja se pożyczę, no wiecie, no po co i tyle, nie? Oj, nawet jedna taka muszelkowa. I tu jest jakiś taki, jakaś taka perełkowa. No wow, kto kocha koraliki?
I to są koraliki takie niefarbowane, większość z nich. Poczekajcie, bo mnie syn wzywa. Chciałam się tutaj przenieść, bo przecież zaraz będzie padać, a tu jest na jaśnie, żeby nie palić już światła, żeby nie było za dużo kolorystycznych takich różnic. Jakie to jest ładne. Kolejna bransoletka. Spójrzcie, takie z takim kółeczkiem. To takie szkiełko jakby takie, no nie wiem, popękane ze stokrotką różową. O, jakie to jest ładne. Dla mojej panienki, która uwielbia ostatnio koraliki. Ja się czego z tego bardzo cieszę, ale to nie wszystko koraliki. Następna partia koralików. Są to koraliki beżowe. Spójrzcie. Czy to jest dobra w ogóle ostrość, jakość? Mam nadzieję. Bo oczywiście wyostrza to, co nie potrzeba. Jest tutaj jakiś motylek. Śliczne. Bardzo ładny kolejny zestaw. Czekajcie, to było, bo się tutaj przeniosłam. No więc dużo tych bransoletek. Kolejną rzeczą. O, tu mamy jakiś magiczny długopis, nawet jest bryloczek, zobaczcie, który można sobie przyczepić gdzieś tam na takim łańcuszku. Tutaj jest jakiś magiczny długopis, tam Nikoli niech to rozpracuje, że na którym się, który polega na tym, że piszemy i nie widać, co się pisze i dopiero jak się zaświeci tym, to dopiero widać. To jest jakiś taki magiczny długopis, z tego co pamiętam. Klej taki dwustronny, czy to taśma, czy to jest drugie opakowanie, nie wiem. Jeśli tak, no to fajnie i tak na pewno jeszcze muszę zamówić ze dwa albo ze trzy, bo to jest bardzo fajna forma właśnie zamiast kleju, chociaż tego dużo nie ma tutaj w środku. No ale przydatna rzecz do szkoły. No i tutaj zamówiłam sobie rzęsy. Ja tych rzęs mam, co nie, ale jakoś niekoniecznie kleję, ale kiedyś to zrobię, kiedyś to zrobimy razem. I tak mi się spodobały te kępki, te połówki, bo one są nie od takiego samego kącika, tylko tutaj troszeczkę mamy tych rzęs i takie są widoczne, no nie wiem, no ładne. Zobaczymy, czy ja to nakleję. Jest tutaj coś jeszcze, pudełko, to pamiętam i to jestem ciekawa tego. Coś jeszcze? O, jeszcze coś jest. Czekajcie, na pewno już puste. O, jeszcze dwie rzeczy są. Dobra, tylko tyle. Zamówiłam takie małe pudełeczko na leki. Pomyślałam, że to będzie tak po polsku, chociaż w sumie. No dobra, cały tydzień, czyli poniedziałek, wtorek, środa i tak dalej, i tak dalej. Takie kółeczko, to tam mamie, bo nieraz jak jedzie gdzieś, to nie ma w co zapakować leków, bierze całą kosmetyczkę z tymi swoimi lekami, a stwierdziłam właśnie, jak przyglądałam temu, że to będzie fajne do torebki zamiast tych wszystkich pudełek, bo ona naprawdę wszystkie pudełka bierze, a ma naprawdę bardzo dużo teraz leków. No więc to ułatwi jej życie. Po co brać tyle pudełek, czy nawet po jednej plastrze, jak można sobie tutaj włożyć? No. I ostatnią, przedostatnią rzeczą jest to klej. Zamówiłam klej, który to jest klej, nie pamiętam do czego, ale klej jakiś taki uniwersalny? Czy to jest klej do klejenia metalu?
Nie pamiętam, ale coś takiego, co miało mi się przydać, co było fajne. Więc takie coś. I ostatnią rzeczą tutaj z tego zamówienia, no więc jeśli będziecie chcieć, na to liczę bardzo. Były różne ceny i tak jakoś tak. Ja to wiecie co, nie zwracam uwagi za bardzo na te ceny, dlatego że później jak macie ileś tam rzeczy, to tam rabaty Wam wchodzą, więc te ceny i tak są niższe. A jednak jednej rzeczy nie zamawiam, jak widzicie. Jest coś tutaj. No więc na to liczę bardzo. Chciałabym zrobić w końcu porządek. Więc ciekawa jestem, czy chcielibyście coś, żebym coś takiego kupiła. No chyba, że to będzie mi mega nieprzydatne, bo to bez sensu, żebym coś kupowała, bo ktoś chce. Ale jeśli coś będzie przydatne w miarę mi, to na pewno kupię i przetestujemy to. Ja przetestuję dla Was. Dobra, jest tutaj coś takiego. Zamówiłam sobie szkatułkę na biżuterię. Szkatułka welurowa szara z takimi kryształkami, uchwytami, 3 szufladki i na górze, wow, czekajcie, coś tutaj się już poprzesuwało. Dobra, zaraz to poprawimy. Zacznijmy od góry. Jak to się otwiera? A, to się wysuwa. Myślałam, że to się otwiera tu. Mamy tutaj taką szufladkę. Czekajcie, wyjmę ją. O. Na jakieś pierścionki i tak dalej, i tak dalej. Kolczyki, bardziej kolczyki chciałabym tutaj włożyć. I chodziło mi o to, żeby to było przezroczyste, żebym ja widziała, co tam jest. Czekajcie, bo to wypada. Tak to wygląda. No i szufladki. Każda szufladka ma przegródki. Poczekajcie, tylko to ułożę, bo się powykrzywiało. Ale to jest ciasne już, jak to poprzestawiam. Elegancko, na jakieś... Czekajcie, <laughs> elegancko. Dobra, no po prostu trzeba to ładnie ułożyć. Jak się ułoży, to będzie to ładnie stało. Dobra, hec, hec, hec. O, i tutaj na jakieś większe pierścionki, bransoletki czy kolczyki. Chciałabym, żeby każda moja biżuteria była w osobnej przegródce. To chyba będzie i tak mało. A i tutaj mamy taką długą. Czyli jedna taka przegródki, cała pusta na coś. No i tutaj na kolczyki, czy tak dalej, i tak dalej. Taki fajny organizer. No właśnie. Coś takiego. Też to było naprawdę mega tanie, bo chyba niecałe 2 dychy. Także tym oto akcentem żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten haul z Temu. Pa, pa!